Zacznijmy może od sprawy nie najważniejszej, ale która jest bardzo wymowna. Ta woda, którą zostaliśmy pokropieni, ta woda, w której zostaj, zostaliśmy ochrzczeni, ta woda ma taką niesamowitą tradycję, że mamy świadomość, że ja uczestniczę w czymś, co trwa naprawdę dobrych kilka tysięcy lat. Przecież wody potopu nic innego nie miały symbolizować niż oczyszczenie całkowite ziemi z tego, co jest złe, z tego, co jest grzechem. Wody Jordanu, przez które przechodził naród wybrany z, z niewoli egipskiej, miały symbolizować bramę, przejście do ziemi obiecanej. Teraz już jesteś w ziemi obiecanej. Skończona niewola, skończona wędrówka po pustyni. Te same wody Jordanu kazały myśleć o proroku Eliaszu, który się unosił do nieba na, na rydwanie ognistym i jakimś takim niesamowitym charyzmacie prorockim, duchu prorockim, którego zostawił chociaż część Elizeuszowi. Te same wody Jordanu, w których wstępuje Jezus dwa tysiące lat temu, żeby przyjąć chrzest od Jana, w których cała Judea, Jerozolima, okolica przyjmowała chrzest. Potem jak pomyślimy, że o tej rzeszy, niezliczonej rzeszy ludzi, którzy każdy, żeby zostać chrześcijaninem, musiał zostać ochrzczony. Pomyślimy o dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, o Mieszku, o, o całym dworze, o Polsce, która wchodzi w, niejako w te wody Jordanu, żeby przejść do ziemi obiecanej, żeby życie narodu, życie poszczególnych jednostek było ziemią obiecaną. A więc to jest niesamowite z punktu widzenia nawet czysto historycznego, czy czysto symbolicznego, że mamy do czynienia z marką, która naprawdę jest bardzo długa, bardzo stara, bardzo tradycyjna, bardzo powszechna, marka chrztu, wody Chrztu Świętego. Biorę udział w takiej tradycji. Ale idźmy do drugiej sprawy, bardziej zasadniczej. Jest jakaś troska w tym dialogu Jezusa i Jana, troska o to, żeby nie było fikcji, żeby chrzest nie był fikcją. Bo Jan zdaje sobie sprawę, że on jest bardziej grzeszny niż Jezus. Zdaje sobie sprawę może nawet z tego, że po co Jezus ma przyjmować chrzest, jeżeli on jest doskonałym, jest Mesjaszem. Może nie wie, że, że jest bezgrzeszny. Ale czuje jakiś taki dyskomfort, kiedy Jezus przychodzi do niego i ten dialog jest jakby taką próbą, no nie no, ale chrzest, żeby przyjąć chrzest, no musi, musi być jakiś porządek, musi coś być po kolei. Znak musi coś oznaczać, nie może być fikcji. Jezus mu tłumaczy, że tu nie będzie fikcja.
Tak, tak trzeba wypełnić. Taki jest przepis, takie jest prawo. Do końca nie rozumiemy, o co w tym chodziło. Najczęściej tłumaczy się, że Jezus w imieniu całej ludzkości grzesznej przyjmuje chrzest. Nie za swoje grzechy, bo inaczej można by powiedzieć, że Pan Jezus zrobił gest, który kompletnie nic nie znaczy, bo z czego miał go obmyć, miały go obmyć wody Jordanu, skoro nie był grzeszny? On ma grzechy, on ma moje grzechy. On wziął moje grzechy, wziął grzechy całego świata, więc to nie jest fikcja, to jest bardzo głęboki sens mojego bycia ochrzczonym, mojego bycia w tym znaku. I zauważamy, że ten problem, można powiedzieć, fikcji chrztu, on jest, on się ciągnie przez wieki aż do dnia dzisiejszego, bo z jednej strony pojawia się na horyzoncie chrześcijaństwa taki, taka pokusa, żeby z chrzest zrobić coś magicznego. I to świetnie widać, jak, jak ludzie powtarzają pytanie, dlaczego no, nie można robić krzywdy dzieciom, żeby ich nie ochrzcić. No ale jeżeli chrzest, jeżeli chrzest byłby łaską bez względu na wiarę rodziców, to dlaczego nie chrzcimy wszystkich? Dlaczego nie chrzcimy naprawdę niewierzących? Dlaczego nie chrzciliśmy po prostu Żydów, jak mieszkali w Polsce? Dlaczego muzułman nie chrzcimy? Przecież jeśli jest dobre, to dlaczego tego nie robimy, nie? Wszystkim. A więc jest jakaś takie myślenie w nas magiczne, trochę może być taka pokusa, że chrzest, że samo pokropienie załatwi wszystko, nie? Że samo pokropienie załatwi wszystko, tak jakby postawienie za swoim domem znaku zakręt w lewo zmieniało cokolwiek. I przyjedzie drogówka i powie, no ale po co pan stawia znak, że tu jest skręt w prawo czy w lewo, jak tu jest droga prosta? No, no, bo, no bo ja lubię znaki. No ale jaki jest sens stawiać znak zakrętu, skoro jest droga prosta? Jaki jest sens yy, wpisywać na twoim domie, że tu mieszka Fryderyk Chopin, jak tam nie mieszka, nie? No napisać sobie można, ale, ale co to będzie znaczył ten znak? No nic nie będzie znaczył. Nie ma czegoś takiego, żeby chrzest sam w sobie znaczył. Więc jest, jest jedna pokusa myślenia, że to jest magiczne. A druga pokusa myślenia, że chrzest nie jest potrzebny. Po co nam znak? Przecież jak jest droga prosta czy zakręt w prawo, po co stawiać znak? Jeżeli kocham, to po co mówić kocham cię? Po co kupować róże? Po co w ogóle jakikolwiek zewnętrzny znak? Nie. Prawdziwa wiara to jest wiara w sercu. To jest wiara, która nie ma żadnych zewnętrznych objawów. Nie, nie, nie. I to jest, to jest druga herezja, czy takie drugie ekstremum, bo jest zaskakujące, że ten Jezus nie mówi najważniejsza jest miłość, najważniejsza jest wiara, a nie jakieś paplanie się w wodzie czy wchodzenie do wody. Nie, nie. Pokazane jest, że jest tajemnica, idzie jakby przez środek. Nie? Że każda tajemnica jest taką tajemnicą wcielenia, gdzie musi być idea, musi być prawda i ta idea i prawda musi też mieć znak.
A więc ideą prawdą jest to, że ja chcę zostawić grzechy, że ja chcę pójść za Jezusem Chrystusem, że ja chrzcząc, nie wiem, moje dziecko, mówię, to jest jego środowisko wzrostu. Tak jak, nie wiem, jadę do Ameryki, to nie, nie, nie jadą tylko dorośli, ale również biorę dziecko, bo wiem, że jak ono tam wyrośnie, to mu będzie może lepiej, nie? Jak ono pójdzie do tej szkoły, to mu będzie lepiej. Ja decyduję się niejako za dziecko wejść w tą rzeczywistość, bo, bo ja wierzę, że, że ta rzeczywistość jest lepsza dla nas, dla ciebie, dla mnie. Natomiast z drugiej strony musi być ta prawda, ale z drugiej strony potrzebny jest ten znak. Jest jakoś potrzebny znak i, i ten, ta cała seria Jezusa, można powiedzieć, nie tylko e, chrztu w Jordanie, ale wiele innych gestów pokazuje, czy samo całe wcielenie, że Bóg lubi konkrety, że Bóg jakoś pokazuje, że, że no, to, co jest prawdą, zawsze przybiera jakoś ciało. Więc dlatego dzisiaj też prosimy Pana Boga o to, żeby, żeby nie, nie, nie być, może nie tyle heretykiem, ale żeby nie kroczyć po bandzie takiego myślenia, że same znaki wystarczą, że załatwią wszystko, a z drugiej strony myślenie, że, że sama wiara załatwi wszystko. Trzecia myśl odnośnie chrztu pańskiego, odnośnie naszego chrztu. Pytanie, skąd się bierze, co jest takiego w Chrzcie Świętym, co jest tak bardzo ważnego, że tak naprawdę od tego momentu zaczyna się publiczna działalność Jezusa. Że jest coś takiego w tym chrzcie, że samo niebo się otwiera, pojawia się głos, pojawia się zapewnienie, Ty jesteś Syn mój umiłowany, pojawia się też znak gołębicy, że jest jakaś taka siła początkowa, która tak wypchała Jezusa z Jordanu, że On mocą tego chrztu przez trzy lata mógł głosić dobrą nowinę. Można powiedzieć, że chrzest daje taką niesamowitą siłę, nie wiem, prędkość kosmiczną. Mówią trzeba ile? Ponad jedenaście kilometrów na sekundę, żeby wylecieć z orbity ziemskiej, że jest pewna, pewnego rodzaju określona prędkość kosmiczna, że cię wyrzuci spoza, spoza tej siły przyciągania ziemskiego i żeby cię wyrzuciła, żeby cię coś wyrzuciło z tej siły przyciągania do zła, do zepsucia, do grzechu, to potrzebna jest taka absolutna prędkość i ta prędkość jest w wodach chrztu. Że jest jakaś tajemnica, która nas wyrwała z niewoli zła, wyrwała ze śmierci, wyrwała z szatana, że ja teraz mocą tej prędkości lecę naprawdę w stronę nieba. Że mocą tej prędkości lecę w stronę nieba, bo ja zdecydowałem, że chcę być chrześcijaninem. I oczywiście troszkę nam trudniej, bo, bo fakt faktem jest, że zostaliśmy ochrzczeni jako dzieci. I nieraz mówi się, o, gdyby był dorosły, to byłby bardziej świadomy. Ale proszę zauważyć, małżeństwa, jeśli trwają, to one trwają mocą też decyzji, tej siły początkowej. Ale można mieć super siłę początkową, natomiast jeśli nie będzie współpracy, no to człowiek nie wyjdzie poza tą orbitę swojego egoizmu i może się nawet to wszystko rozlecieć, nie? Że można podjąć decyzję świadomie, dobrowolnie, ważnie, świetnie przemyślaną, a jednak, a jednak gdzieś w tym nie być wiernym.
Więc dzisiaj dziękujemy Panu Bogu, że nawet chociaż byliśmy małymi dziećmi, to zanim żeśmy do, dorośli, tośmy nabrali takiego przekonania, że warto lecieć w tą stronę nieba, że nie chcemy już, nie chcemy rezygnować z tego, z tego co, co daje nam chrzest święty, co daje nam wiara. A może to jest tak, a może to jest tak, że tak jak siłą małżeństwa jest decyzja na miłość, to może to jest tak, że siłą chrztu jest decyzja na to, żeby być bez grzechu. Chrzest oznaczał w tym najbardziej pierwotnym znaczeniu: wchodzę do wody, obmywam się, nie chcę mieć grzechu. Dlaczego ci jest łatwiej? Bo zostawiłeś ciężar, bo zostawiłeś brud, zostawiłeś to, co cię przygniatało, dlatego teraz ci jest lekko, tak jak po spowiedzi jakoś jest lekko i człowiekowi łatwiej iść do przodu.
Jakoś papier takiego coś koński, koński jest taki, no, coś, coś, coś stało, fajnie się jakoś przegrać.
Dlatego dzisiaj chcemy wrócić do swojego chrztu i powiedzieć: Panie Boże, chcę codziennie zostawiać swoje grzechy. Nie chcę ich ciągnąć po prostu. Nie chcę być taki obładowany, bo mi ciężko po prostu. Niby idę w stronę nieba, ale tak naprawdę to jest człapanie. Dlatego chrzest mi przypomina, obmyj się, obmyj się raz jeszcze. Zostaw te grzechy. No po co ci one są potrzebne?